W zarządzaniu nieruchomościami popełnianie błędów ma często charakter publiczny. Dobrze, gdy te błędy są małe i nieistotne, chociaż i te potrafią być szeroko komentowane. Właśnie. Jeśli ciekawi Cię co dalej, to koniecznie posłuchaj tego odcinka. Tu Strefa Zarządcy, pierwszy podcast dla zarządców nieruchomości w Polsce. Nazywam się Agnieszka Gędłek i jestem zarządcą nieruchomości. Ktoś powie, że problemy to nasza specjalność, a ja dla odmiany poszukuję rozwiązań. Ekspertom zadaję konkretne pytania, a sama dzielę się wiedzą z wieloletniej praktyki i podpowiadam, jak pracować szybciej i efektywniej. Ten podcast może być dla Ciebie, jeśli pracujesz w zarządzaniu nieruchomościami i czujesz niedosyt wiedzy. A może nie masz czasu na szkolenia, a chcesz się rozwijać. Poznajmy się w miejscu przygotowanym specjalnie dla zarządców nieruchomości. Zapraszam! Kiedy zarządca popełnia błąd, to znaczy, że jest człowiekiem, bo to bardzo ludzka sprawa popełniać błędy. I pewnie od wysłuchania tego odcinka w tym akurat obszarze niewiele się zmieni. Chociaż może akurat zmieni się Twoje patrzenie na te błędy oraz odnajdziesz ukryty w nich potencjał. Myślę, że dobrze jest zacząć od tego, że w zarządzaniu nieruchomościami popełnianie błędów ma często charakter publiczny. Dobrze, gdy te błędy są małe i nieistotne, chociaż i te potrafią być szeroko komentowane. Właśnie. Ilość osób, która może potencjalnie podjąć próby oceny Twojego błędu, bywa czasem bardzo liczna. pięćdziesiąt, sto, a nawet kilkaset. Myślę, że w innych zawodach jest to raczej rzadkie. Zazwyczaj błędy personalne ujawniane są w kameralnym gronie. A w zarządzaniu nieruchomościami czasem nie ma się jak ukryć. Ujawniony błąd zwyczajnie boli. To jest znowu bardzo ludzkie. A jako ludzie wobec takich doświadczeń albo stajemy do ataku, albo się wycofujemy, albo zamrażamy. I wtedy to można zaobserwować takie zachowania typu jaki błąd, przecież to sukces. Albo nastrusia, czyli nie ma mnie. Albo pakiet dyplomatyczny, którego Biały Dom by się nie powstydził. I pewnie można by było długo wymieniać i wymyślać, Natomiast cóż, powiem tak, popełnianie błędów jest mi także bardzo bliskie i sama doskonale pamiętam, jak przed laty, jeszcze przed obowiązywaniem przepisów o RODO, wysłałam do moich klientów załącznik, który dotyczył tematu innego klienta i były tam jakieś szczątkowe, ale jednak jego dane osobowe. I doskonale pamiętam ten wstyd. To było coś, co mnie tak ogarnęło i tak naprawdę no to dostało tego maila, lekko licząc, sto osób, tak? No i co mogłam zrobić? No jedyne co mogłam, no to po prostu przeprosić, tak? I trochę mnie to kosztowało, zrobiłam to w miarę sprawnie, pobolało i przestało, nie? Natomiast ja zauważyłam jedną rzecz, tak też będąc czasem też klientem i mogąc obserwować to, jakie są reakcje ich na różne zachowania. I to, co wyniosłam z tego, to jest to, że klienci bardzo doceniają to, kiedy się zwyczajnie po ludzku przeprosi. I wtedy można słyszeć takie teksty w stylu: nie, nie, no, no tak, nie udało się, ale przeprosiła. Więc jakby z tą <laughs> refleksją cię zostawiam. Przeproś. Zwyczajnie, po ludzku. No właśnie, przepraszanie to ludzka sprawa też. I zadałam sobie takie pytanie, a dlaczego popełniamy błędy? Bo może być tak, że oprócz tego, że jesteśmy ludźmi, to coś jeszcze sprzyja takim sytuacjom. Myślę, że w zarządzaniu nieruchomościami na pewno takim czynnikiem, który wpływa niebywale na możliwość popełniania większej ilości błędów, to jest natłok pracy i tematów. To jest to ciągłe i nieustanne przełączanie się pomiędzy kontekstami i nieruchomościami i to tak naprawdę prowadzi do tego, że zwyczajnie tych błędów możemy popełniać więcej. Nie wiem, czy słuchałeś odcinek, chyba mój pierwszy tak naprawdę, jak mądrze gasić pożary w codziennej pracy zarządcy nieruchomości. Jeżeli jeszcze jest nieodsłuchany, to koniecznie posłuchaj, bo tam podpowiadam, jak można to systemowo uporządkować i właśnie nie pracować w takim chaosie.
I to na pewno jest taki punkt wyjścia do tej sprawy. I to w ogóle wszystko jest dość trudne, dlatego że jak obserwuję, pracując z moimi klientami, to znakomita większość firm zarządzających nieruchomościami tak naprawdę te wszystkie sprawy, które się toczą, które zgłaszają klienci, przechowują w bardzo różnych miejscach, od skrzynki mailowej przez program księgowy, Excel, kalendarze prywatne często, a czasem są to jakieś zakamarki w głowie zarządcy nieruchomości. No i nie dziwne, że w tej obfitości te błędy mogą się pojawiać, a czasem mogą być bardzo spektakularne. I tak sobie myślę, że kiedy zarządca popełnia błąd, to chce o nim jak najszybciej zapomnieć. Chce już nie czuć tych takich różnych emocji, które temu towarzyszą, tylko iść dalej. I to znowu jest bardzo, bardzo ludzkie. Natomiast dzisiaj chciałabym Cię zachęcić do tego, aby troszeczkę inaczej do tego podchodzić. Czyli kiedy emocje już opadną, to dobrze jest wygospodarować sobie czas na to, aby się zastanowić, jaka była przyczyna tego błędu i wprowadzić jakiś plan naprawczy, zmienić coś w swoim postępowaniu, sposobie pracy, tak, aby w przyszłości takich błędów już nie popełniać. A te błędy mogą mieć naprawdę bardzo różną odsłonę. Mogą kryć się pod wypowiedzeniem, które dostajesz znienacka od wspólnoty mieszkaniowej i możesz poczuć wielką złość, możesz poczuć się porzucony, porzucona, no cokolwiek. Natomiast jeżeli zatrzymasz się tylko na poziomie tych emocji, a nie zastanowisz się tak dokładnie, gdzie leży przyczyna tego nagłego zdarzenia, to tak naprawdę jest duże prawdopodobieństwo, że spotka cię to także w innych wspólnotach mieszkaniowych, bo może w sposobie twojej pracy, działania, czy, uwaga, kluczowe, komunikacji jest jakiś błąd systemowy i ty po prostu nie zmieniasz się na lepsze. Ty masz stary model działania, który będzie zawsze albo często generował właśnie takie zachowania, reakcje twoich klientów. No, warto poznawać przyczyny, do tego zawsze zachęcam.
Sama mogę powiedzieć, że ten temat związany z załącznikiem do maila, którego otrzymało aż stu moich klientów, rozwiązałam w ten sposób, że wyrobiłam sobie nawyk sprawdzania wysyłanych maili i tak naprawdę od tego czasu no, nie pamiętam, abym popełniła błąd na takim poziomie. Chociaż jak wiemy, zarządca wysyła bardzo dużo korespondencji i to naprawdę dziennie to mo- mogą być dziesiątki. I na koniec już chciałabym Cię gorąco zachęcić do tego, aby wyciągać wnioski ze swoich błędów, bo tak naprawdę zapłaciłeś, zapłaciłaś za nie już bardzo dużą cenę, więc to byłoby marnotrawstwo. Zatem korzystaj z tego dobrodziejstwa, które płynie z Twoich błędów. A jeżeli ciekawi Cię to, jak systemowo unikać błędów, to jest teraz dostępny kurs o zarządzaniu ryzykiem dla zarządców nieruchomości. Link znajdziesz w opisie. A jeżeli jesteś właścicielem firmy zarządzającej nieruchomościami, to tylko przypominam, że jestem tą osobą, która pomaga ogarniać natłok tematów i przeorganizowywać je w taki sposób systemowy, tak aby rzeczywiście zarządcy nieruchomości mieli bardziej komfortową pracę. No i cóż, na koniec życzę Ci jak najmniej popełnianych błędów, a jeżeli już się przytrafią, to abyś wyciągał, wyciągała z nich naprawdę mądre wnioski. Pozdrawiam. Drogi słuchaczu, dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i niezmiennie zachęcam do tego, aby zapisywać się do Klubu Zarządców, miejsca, które inspiruje, dostarcza wiedzy i jest taką platformą wymiany doświadczeń dla zarządców nieruchomości. Link do zapisów do klubu znajdziesz w opisie do tego odcinka. A także informuję, że Strefę Zarządcy można śledzić w social mediach, na Facebooku, Instagramie oraz YouTubie. I ode mnie dla Ciebie dzisiaj tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.